Witam serdecznie, moim gościem Artur Homoncik, firma budowlana Woźniak.
Witam serdecznie.
Artur, jak przychodziliście dzisiaj na mecz, wasz kapitan żartował do mnie nawet, że Łukasz załatw trzy punkty, bo nam są niezbędne potrzebne. Oczywiście ja załatwić nie mogę, zrobiliście to sami. Czyli te trzy punkty rzeczywiście yy, bardzo dzisiaj wam pomogą w tej walce o piątkę.
Tak, na dzisiejszy mecz wyszliśmy bardzo zmotywowani w szatni. Nie mieliśmy wiele czasu, bo spotkaliśmy się w ostatniej chwili, zjechaliśmy się wszyscy, ale, ale byliśmy mega nastawieni na, na walkę, na, na zwycięstwo, na trzy punkty były najważniejsze.
Walczyk Optyk, można powiedzieć, że dostał dzisiaj pokaz lekcji grania w piłkę nożną.
Nie nazwałbym tego, że dostał lekcję. To jest też fajna drużyna, po prostu nam dobrze się też mecz ułożył. Strzeliliśmy bodajże do przerwy dwa zero chyba było, tak? Fajnie się ułożył ten mecz. Myślę, że kontrolowaliśmy to, nie wiem jak to dokładnie z boku wyglądało. Będzie trzeba też nad tym pomyśleć jeszcze to, co Marcin tam zauważy, jak to, jak to wyglądało z boku. Ale myślę, że po prostu głównym aspektem było to, że nam się dobrze mecz ułożył, że, że zaczęliśmy fajnie, weszliśmy w ten mecz, nie dawaliśmy przeciwnikom dużego pola do popisu i, i udało się, udało się wygrać ten mecz.
Czy to już jest ten etap, gdzie drużyna Woźniaka będzie wchodziła w najwyższy szczebel swojego poziomu, że to będzie już szło od zwycięstwa do zwycięstwa?
Yy, mam taką ogromną nadzieję. Z chłopakami jesteśmy bardzo zmotywowani. Yy, ten, ten, ten początek był taki no różny, można powiedzieć. Ogólnie gra może nie wyglądała źle w tych wcześniejszych spotkaniach, tylko po prostu brakowało też chyba dużo skuteczności. Mieliśmy mnóstwo sytuacji, nie kończyliśmy tego i, i przeciwnik wykorzystywał to w, w tamtych spotkaniach. Ale mam nadzieję, że tak jak to dzisiaj już poszło, to, to teraz pójdzie z górki. Znaczy no może nie z górki, bo wiadomo, że teraz drużyny, mamy akurat tak terminarz ustawiony, że, że teraz mamy poważnych, poważnych rywali do, do walki o, o mistrzostwo, o awans, ale myślę, że myślę, że z takim zaangażowaniem jak dzisiaj, to, to jesteśmy, jesteśmy cały czas do przodu i jesteśmy pozytywnie nastawieni.
No właśnie, szósta kolejka, więc można mówić o tej pierwszej piątce, do której każdy dąży. Nie będzie łatwo, bo rywali w tym roku rzeczywiście w pierwszej lidze, pierwszej lidze do awansu jest bardzo dużo.
Tak, tak, to widać po, po tych spotkaniach. Poziom, po, po pierwsze, poziom jest bardzo wysoki. Yy, I, i, i myślę, że no na pewno będzie do samego, do ostatniej kolejki będzie, będzie ciężka, ciężka walka, ale miejmy nadzieję, że, że nam się uda najpierw zakwalifikować do tej, do tej piątki, co w sumie po dzisiejszej kolejce, gdyby nam to nie poszło, to, no to by już było ciężko, ale, ale teraz jesteśmy dalej pozytywnie nastawieni i, no i walczymy dalej o najwyższe cele.
I ostatnie pytanie, sześć kolejek, coś można powiedzieć, chociaż wiadomo, że to za wcześnie. Faworyta w kim upatrujesz? Jedna drużyna, która uważa, że jest najsilniejsza. Może wy?
Myślę, że ciężko tutaj wskazać jedną drużynę. Tabela pokazuje, że, że może ta górna połówka, nawet w sumie każda drużyna z każdą może wygrać, to trzeba przyznać. I, i myślę, że ciężko tutaj wskazać jedną drużynę taką, taką, która będzie zdecydowanym faworytem.
Każde te drużyny z tej, myślę, pierwszej trójki, czwórki, jak teraz się to, nawet i piątki, jak się to teraz ułoży, to, to myślę, że każda z drużyn jest, jest w stanie awansować, jest w stanie walczyć o, o najwyższe cele.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.